Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ABC Kostki, a w dzisiejszym filmie już no, kolejna część z tutorialu do metody Yau. W dzisiejszej części zajmiemy się centrami i parowaniem pierwszych krawędzi, czyli robieniem crossa jakby. Ale bardziej przybliżę teraz właśnie metodę robienia krawędzi, a więc centrów znaczy się. Tu mam pierwszy pasek i jak robimy centry? Ogólnie polega to na jakby wypychaniu klocków i wkładaniu na puste miejsca. Na przykład pierwszy center możemy zrobić tak, że tworzymy sobie dwa paski i dokładamy, ale już z drugim centrem zaczynają się kłopoty, bo jak zrobimy na przykład tak, to wtedy ten pasek już się wysunie i mamy zepsuty biały center. Dlatego jak robić centry? Gdy mamy już jeden zrobiony, to ja się zajmuję zawsze tym naprzeciwko, czyli żółtym i ustawiam sobie centry mniej więcej tak, że to jest górna ściana i mam już jeden żółty, dlatego żółty sobie trzymam tak jak jest i podstawiam po tej samej stronie drugi kawałek żółtego, wkładam na jego miejsce, odpycham w bok i wkładam z powrotem tutaj ten pasek. Jeszcze raz. Tu mam center już na górnej ścianie, jeden kawałek centra i tutaj na bocznej. Wpycham boczny na miejsce górnej, odpycham w bok i wracam z powrotem z górnym. I robię tak samo z paskami. Czyli tu mam pasek, tu mam również pasek, wkładam na miejsce paska, odsuwam i wkładam z powrotem. Teraz mamy taki przypadek, kiedy mamy już tutaj trzy kawałki z centra, <clears throat> trzy kawałki centra, a tutaj mamy jeden kawałek centra. Dlatego teraz sobie ustawiam ten center na miejscu <clears throat> łączenia obydwu jakby krawędzi, w sensie mamy tutaj taką literkę, taką, no niby takie L, dlatego układamy sobie na tym, na tym miejscu, nie umiem po prostu tego jakoś określić. Wkładam na tego miejsce, odchylam i wracam. I tak samo robimy na przykład z niebieskim, ale wiemy, że niebieski nie jest obok zielonego, dlatego wykładam go na górną warstwę, naprzeciwko zielonego i dokładam. Na przykład ten włożyć na miejsce tego, dlatego wkładam, odpycham, wracam. Jeszcze raz, teraz mam ten. Ten na miejsce tego. Wkładam, odpycham, wracam. Teraz robimy center czerwony, to już jest, robimy to dokładnie tak samo, tylko że <clears throat> jakby robimy ruch o dwie ściany, nie o jedną. Czyli na przykład to chcemy włożyć tu, to robimy dwa ruchy, odchylamy i wracamy. Jeszcze raz, dwa ruchy, odchylamy i wracamy. Ok. <clears throat> To by było, myślę, na tyle, jeżeli chodzi o centry. To jest jakby początek układania metody Yau. Ogólnie centry są w każdych metodach, tylko robi się z inną kolejnością centry w różnych metodach. Dobra, jeszcze raz może przypomnę centry i kończymy ten film.
Dobra, kostka pomieszana. Pierwszy center zrobiony. <clears throat> Teraz robimy drugi. Ten na miejsce tego. Wkładamy, odpychamy, wracamy. Teraz sobie stworzyłem tutaj pasek i tak. Wkładamy, odpychamy, wracamy. Pomarańczowy. Wkładamy, odpychamy, wracamy. Pasek. I tu mamy kolejne pomarańczowe, czyli wkładamy, odpychamy, wracamy. I teraz tutaj trzy. Wkładamy, odpychamy i wracamy. I tak samo robimy ze wszystkimi centrami. Ok. Dobra. Centry mam nadzieję, że macie już opanowane po tym filmie. Dziękuję Wam za oglądanie. Za niedługo spodziewajcie się już części z robieniem krosa dookoła białego centra i parowaniem wszystkich krawędzi już dookoła, wszystkich 8 krawędzi. No a na końcu to już będą chyba przykładowe ułożenia i tam jakieś, nie wiem, triki do tam parita i takie tam. Dobra, dziękuję bardzo za oglądanie. Na razie.